Szanowni Państwo, witamy na tym spotkaniu. Chcieliśmy z panem posłem Romanem Koseckim przedstawić poprawkę Klubu Parlamentarnego Platformy Obywatelskiej, jedną z, ale według nas ważną, dlatego chcemy ją zakomunikować, którą złożymy do drugiego czytania, zmianę ustawy o sporcie, w której rząd proponuje lustrować zawodników i sędziów, którzy w P R L u grali często i albo albo, albo trenerów, którzy trenowali w klubach gwardyjskich czy wojskowych, czy resortowych.
Trenerów.
Uważamy, że to jest za daleko idąca ingerencja. Nie chcemy, żeby e, bohaterowie tamtych czasów, sportowcy, trenerzy byli e, w ten sposób traktowani. Dlatego e, w tym punkcie, e, e, który wyklucza e, e, te osoby z pełnienia funkcji w polskich związkach sportowych, e, e, dopisujemy, że zakaz ten nie dotyczy osób, które były w okresie P R L u zawodnikami lub trenerami. Pamiętamy, jaka była specyfika tamtych e, czasów, że wielu zawodników, trenerów odrabiało e, wojsko e, e, i no, byli jakby nawet przymuszani do tego, żeby trenować w danym resortowym klubie. Chcę powiedzieć, że to też jest, szanowni państwo, niezgodne z tym, co dziesięć lat temu orzekł przy pierwszej próbie Prawa i Sprawiedliwości Trybunał Konstytucyjny. jedenastego maja dwa tysiące siódmego roku za rządów pierwszych PiSu Trybunał powiedział, że to jest za daleko idąca ingerencja, że członkowie polskich e, związków e, sportowych nie są osobami e, sprawującymi e, publiczne stanowiska. W związku z tym nie powinny podlegać e, takiej lustracji jak my, e, politycy. Ten, trybu-, ten wyrok Trybunału Konstytucyjnego e, nie zniechęcił jednak i to doświadczenie polityków PiS, żeby dzisiaj wprowadzać e, te, te zapisy. Myślę tak troszeczkę pod publikę, że de-, dekomunizuje się znowu jakieś kolejne środowisko. Minister sportu na Komisji Sportu, kiedy omawialiśmy te kwestie, nie był przekonywujący, nie powiedział, kogo to dotyczy. Uważamy, że to będzie też narzędzie do manipulowania wyborami wewnętrznymi w polskich związkach sportowych, no przez PiS.
Tak, chciałem powiedzieć, bo rzeczywiście dostaję bardzo dużo zapytań od byłych kolegów, zawodników, sportowców z klubów resortowych, trenerów, którzy być może Niektórzy jeszcze działają, niektórzy nie, ale są zaniepokojeni tym, co się dzieje. No ja sam zresztą grałem w klubie i Gwardii Warszawa, i Legii Warszawa i mówią, o co chodzi, jaka to jest y, zmiana, czy to nas dotknie. Nie wiemy w ogóle, jaki jest y, plan, więc y, niby na Komisji Sportu była odpowiedź, że chodzi o w pierwszych trzech punktach tej piątego artykułu, że do roku pięćdziesiątego czwartego, ale później dalej jest rozwinięcie tego tematu do dziewięćdziesiątego roku i podane różnego rodzaju służby. Więc y, chcemy jasnej deklaracji. Nie chcemy, by to dotykało sławnych, wybitnych sportowców. Pamiętacie pana, pana Jana Kowalczyka w mundurze Wojska Polskiego zdobywającego złoty medal w Moskwie, wygwizdywanego strasznie. Pamiętacie choćby Jurka Rybickiego, złotego mistrza olimpijskiego w boksie, wybitnych sportowców w klubach Gwardii, na przykład Warszawa, jak Darek Dziekanowski, Szczęsny, Władek Żmuda, Burzyński, sławny trener, moja skromna osoba, czy w Legii też chociażby żywa legenda, chociażby Jan Brych, czy sportowcy C W K S Legia zdobyli łącznie osiemdziesiąt siedem medali na Igrzyskach Olimpijskich. Wielu trenerów, wielu jeszcze pracuje, jest obecna w świecie sportu, pytają się, o co chodzi, czy nam będą ograniczone prawa, czy są pewne niejasności, więc my nie chcemy, by, by to dotyczyło. Chociażby pamiętacie jeszcze Wisłę Kraków, Szymanowski, nie chciałem to wszystkiego oczywiście mieć, Nawałka, Zawiszę Bydgoszcz, Boniek, Krzyszkowiak, świetny sportowiec, przecież też olimpijczyk. To wszystko ci ludzie nagle mogą być obrzuceni jakimś tam skazą i, i tak się ich zostawi. Niech sobie to później wyjaśniają. My tego nie chcemy. Zostawcie je sportowców, trenerów, bo chyba nie wiecie, jak funkcjonowało wtedy to życie sportowców.
My, my nie chcemy takich, e, takich wrzutek, my nie chcemy, aby sport był tak mocno e, upolityczniony, żeby to był, przez sport był też narzędziem do uprawiania polityki i w tych związkach sportowych. Za daleko idąca, tu się trzeba zgodzić, jest ta ingerencja z wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego. Minister sportu tej lekcji nie odrobił. Wydaje mi się, że robi to pod publiczkę, żeby się przypodobać prezesowi Kaczyńskiemu, że jak już dekomunizujemy, już tyle lat po tak naprawdę P R L-u, to już dekomunizujemy wszystkich, nie wiemy, czemu to służyć, jest to nieczytelne. My uważamy, że sportowcy tamtych czasów i trenerzy zasłużeni powinni być e, wypisani z osób, które będą poddawane procedurze lustracyjnej.